Dostaję od Was wiele wiadomości typu: napisał, że tęskni, ale znowu nie znalazł czasu, żeby się ze mną spotkać. Powiedział, że jestem dla niego ważna, a od tygodnia się nie odzywa. Mówi, że nie chce mnie stracić, a jednocześnie nie robi nic, żeby mnie mieć. I wtedy zaczyna się najgorsza część tej układanki, bo nie patrzysz już na fakty, tylko na interpretację. Próbujesz go wytłumaczyć, próbujesz zrozumieć, dlaczego on tak robi, zamiast zadać sobie proste pytanie. Co ja realnie widzę? Witaj w kolejnym odcinku mojego podcastu. Jestem Gosia i tutaj rozmawiamy o tym, jak budować pewność siebie, zdrowe relacje i życie w zgodzie ze sobą. I dzisiaj chcę Cię zabrać w bardzo prosty, ale ważny proces. Jak przestać dopowiadać historię, a zacząć widzieć fakty. Bo dopiero wtedy zaczynasz podejmować decyzje, które Cię chronią. I chcę, żebyśmy zaczęły od ciebie, nie od niego. Kiedy pracuję z klientkami, bardzo często słyszę zdanie: ja wiem, że to, co on robi, się nie zgadza, ale ja czuję, że on mnie naprawdę lubi, że jemu zależy. I tutaj pojawiają się trzy bardzo ważne elementy. Głód miłości, uwagi, lęk przed stratą oraz stare schematy z dzieciństwa. I zaczynamy od głodu miłości, uwagi, bo jeżeli przez dłuższą część życia czułaś, że musisz zasłużyć, być grzeczna, dopasowana, nie sprawiać problemów, to często jest tak, że mężczyzna, który powie: jesteś wyjątkowa, trafia bardzo czuły punkt, bo słowa stają się wtedy jak nagroda, jak coś, czego bardzo ci wcześniej brakowało. I teraz zobacz, jeżeli twoja wewnętrzna ja jest wygłodzona emocjonalnie, to słowa będą działały jak szybki cukier. Dają natychmiastowy high. Nie budują nic na dłuższą metę. Pamiętaj o tym, że my kobiety zakochujemy się w słowach. I dlatego, kiedy on mówi: jesteś dla mnie ważna, tęsknię za tobą, nie chcę cię stracić, twój system emocjonalny reaguje: wreszcie, wreszcie ktoś mnie widzi, wreszcie jest ta uwaga. I w tym momencie fakty schodzą na drugi plan, bo to, czego pragniesz najbardziej, to poczuć się chcianą, a nie sprawdzić, czy on jest spójny. Druga kwestia. Lęk przed stratą.
Jeżeli boisz się, że zostaniesz sama, że drugiego takiego już nigdy nie poznam, że stracisz szansę, to twoja głowa zaczyna pracować na pełnych obrotach, tylko nie po to, żeby ciebie chronić, tylko po to, żeby chronić tą relację. I interpretacje typu: może ma teraz ciężki okres, może naprawdę jest zajęty, może po prostu on tak ma, często są nieświadomą próbą uspokojenia lęku. Bo jeżeli przyjmiesz fakty, on jest niekonsekwentny, nie stara się, nie zabiega o mnie, nie traktuje mnie jako kogoś ważnego, to pojawia się od razu ból, rozczarowanie, konieczność podjęcia decyzji. A interpretacja pozwala tego uniknąć. Daje iluzję, że wszystko jest możliwe. Trzeci element to schematy wyniesione z domu. Jeżeli emocjonalna bliskość zawsze była pomieszana z chaosem, niespójnością, huśtawką, to twój system nerwowy zna to jako normę. Na przykład, jeżeli rodzic obiecywał ci coś, a później zapominał, kiedy słyszałaś dużo deklaracji, a bardzo mało realnego wsparcia, to w dorosłym życiu możesz nieświadomie szukać podobnej mieszanki. Trochę bliskości, trochę odrzucenia, trochę obietnic, trochę zawodu. I dlatego mężczyzna, który jest spójny, stabilny, obecny, czasem wydaje się po prostu nudny. Za to ten, który dużo mówi, ale nic nie robi w tym kierunku, uruchamia emocje, napięcia i ekscytację. I dlatego tylko, że to jest znajome. I przejdźmy teraz na chwilę do drugiej strony. Bardzo ważne jest, żeby nie wchodzić w narrację: wszyscy mężczyźni kłamią, manipulują, bawią się uczuciami. U wielu mężczyzn, których opisujecie mi na sesjach, widzę kilka powtarzających się wzorców. Po pierwsze, emocjonalny impuls, brak konsekwencji dojrzałości, wygoda i brak odwagi, żeby powiedzieć prawdę. I emocjonalny impuls, bo on w momencie, kiedy pisze do ciebie tęsknię, naprawdę może czuć tęsknotę. Kiedy pisze musimy się zobaczyć, sam może nakręcać się wizją tego spotkania. Kiedy mówi, że jesteś wyjątkowa, może tak być, że jesteś wyjątkowa tu i teraz. Tylko to jest impuls, to jest chwila, to jest tu i teraz. A potem wraca do swojego życia, do swoich nawyków, swoich priorytetów i nagle okazuje się, że wszystko jest ważniejsze. Ważniejsza jest praca, koledzy, jego komfort, a ty gdzieś tam jesteś w tle.
I on nie buduje planu, on nie bierze odpowiedzialności, żeby za tymi słowami poszły konkretne działania. I nie chodzi o to, że on cię oszukuje, on po prostu prawdopodobnie nie chce przełożyć chwilowego stanu na długofalową postawę. Po drugie, to jest brak konsekwencji i dojrzałości. Ta emocjonalna niedojrzałość, bo dojrzały mężczyzna ma świadomość, że słowa coś znaczą, że kiedy mówi jesteś ważna, to z automatu bierze za siebie pewną odpowiedzialność. Natomiast niedojrzały mężczyzna traktuje słowa jak monety w automacie. Wrzuca coś, żeby uzyskać konkretne emocje od ciebie. Twoją uwagę, zainteresowanie, dostępność. Ale nie łączy tego z późniejszą konsekwencją. I to jest często moment, w którym słyszysz: przecież nic ci nie obiecywałem. Nie przesadzaj, po prostu miło mi się z tobą rozmawia. Ja tak mam, że nie lubię planować. Czyli chcę ciepła, emocji, które mi dajesz, ale nie chcę brać pełnej odpowiedzialności za to, za ciebie, za twoje emocje. Po trzecie, jest to wygoda. I ten element jest trudny, ale potrzebny. Część mężczyzn wie, że nie chce pełnej relacji, natomiast nie mówi tego jasno. I dlaczego? No bo lubią, że ktoś na nich czeka, lubią mieć tą opcję na później, nie chcą czuć się tym złym albo nie umieją stawiać granic. Więc zamiast powiedzieć: słuchaj, nie jestem gotowy na tą relację, nie czuję tego tak mocno jak ty, wolą od czasu do czasu napisać ci: tęsknię, myślałem dziś o tobie, musimy się zobaczyć. Dla ciebie to jest sygnał, on wraca, on się stara, jemu zależy. A dla niego to jest szybki sposób, żeby podtrzymać twoją obecność w swoim życiu praktycznie niewielkim kosztem, zerowym kosztem. I dlatego tak ważne jest, żebyś zastąpiła pytanie, dlaczego on tak robi, pytaniem, czy to, co on robi, jest dla mnie wystarczające. Teraz najważniejsze, co możesz zrobić tu i teraz. Dam ci kilka prostych kroków, które możesz używać po to, żebyś mogła zobaczyć swoją sytuację bez filtrów. Krok pierwszy. Rozdziel to, co mówi, od tego, co robi. Możesz wziąć kartkę lub notes i zrób sobie dwie kolumny. Po lewej stronie, co on mówi, po prawej, co robi. I przez tydzień, dwa zapisuj sobie.
Jeżeli mówi, że tęskni, a robi to, że nie proponuje żadnego konkretnego terminu spotkania. Mówi, że jestem ważna, ale znika i odzywa się do mnie po miesiącu. Mówi, że chce relacji, a nie spotykamy się regularnie, nie wprowadza mnie w swoje życie, nie pyta, nie zadaje mi pytań. Wszystko jest na jego zasadach. I po jakimś czasie zobaczysz bardzo wyraźny wzór. I to jest moment, kiedy zamiast ja nie wiem, co się dzieje, masz ja widzę, co się dzieje, tylko to jest dla mnie niewygodne. Drugim krokiem jest nazwanie faktów. Zamiast historii typu on miał ciężki okres, dużo pracy, stresy, a poza tym on nie jest dobry w pisaniu, w spotykaniu się. Spróbuj nazwać to jednym zdaniem. Prostym zdaniem. On rzadko do mnie pisze i nie inicjuje kontaktu. On nie proponuje spotkań. Czasem napisze, że za mną tęskni. Mówi, że jestem ważna, ale nic z tego nie wynika. I jeżeli nie jesteś w stanie ująć tego w takim prostym zdaniu, to znak, że prawdopodobnie dopowiadasz sobie za dużo, bo fakty są zazwyczaj bardzo proste. To nasze emocje komplikują narrację. Krok trzeci. Wyobraź sobie, że historia, którą przeżywasz, dotyczy twojej przyjaciółki i to ona przychodzi do ciebie i opowiada. Słuchaj, on mówi, że tęskni, ale od miesiąca się nie widzieliśmy. Mówi, że jestem dla niego ważna, ale nie pokazuje mi to w żaden sposób. Nie pokazuje mi tego w żaden sposób. Co byś jej powiedziała? I najgorsze jest to, że większość z was dokładnie wie, co by powiedziała komuś innemu. On nie jest gotowy, on jesteś dla niego opcją, nie zależy mu. On chce mieć wygodę, a nie relację. Tylko problem nie jest w tym, że nie widzisz faktów. Problem jest w tym, że nie chcesz zastosować tej samej logiki do siebie. I krok czwarty. Zobacz, czy relacja istnieje poza twoją głową. Zadaj sobie kilka pytań. Czy my widujemy się regularnie, czy wszystko dzieje się przez telefon albo w wiadomości? Czy on realnie coś zmienia w swoim planie dnia dla mnie, czy tylko pisze, kiedy mu wygodnie? Bo jeżeli 80% tej relacji to myślenie o nim, czekanie na wiadomość, analizowanie, co miał na myśli, to duża część tej historii dzieje się tylko w twojej głowie, a nie w realnym świecie.
Krok piąty. Zamień pytanie, dlaczego on, na co ja wybieram. I to jest ten moment, w którym odzyskujesz sprawczość. Zamiast dlaczego on się tak zachowuje, dlaczego mówi jedno, a robi drugie, dlaczego on nie potrafi się ogarnąć, zaczynasz pytać, czy ja chcę takiego standardu traktowania? Czy ja naprawdę potrzebuję kogoś, kto nie jest spójny? Bo prawda jest taka, że nie masz wpływu na to, czy on dorośnie, stanie się konsekwentny, zacznie się starać. Masz wpływ na jedno, czy zostajesz w tym, czy nie. I to jest, wiem, że to jest najtrudniejsze, ale to jest też najbardziej uwalniające miejsce. I chciałabym, żebyś po dzisiejszym odcinku zabrała ze sobą jedną myśl. Słowa mogą być piękne, ale moje życie budują fakty. Możesz czuć chemię, przyciąganie, dreszcze i to jest okej, jesteśmy ludźmi. Ale jeżeli chcesz budować spokojną, bezpieczną relację, w której czujesz się wybrana, a nie czujesz się opcją, to potrzebujesz czegoś więcej niż ładnych zdań. A jeżeli czujesz, że jesteś na takim etapie, że nie chcesz już kolejnego roku spędzić na czekaniu w nieudanych relacjach, to zapraszam Cię na konsultację. Możesz napisać do mnie na Instagramie albo wejść na moją stronę www.kobietamagnetyczna.pl i umówić się na spotkanie. A ja dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.